Z racji tego, że dzisiejszą kartą dnia jest karta małego dziecka, postanowiłam jeszcze dokręcić jeden film um, z wylosowanymi kluczami anielskimi dla Was na dzień dzisiejszy. A więc, moi drodzy, co pokazują dzisiaj, co pokazują, co radzą dzisiaj nasze aniołki. Są to zawsze dobre rady, klucze anielskie, klucze motywacyjne. Jak sama nazwa wskazują, wskazuje, e, mają i motywują Was do działania. Taki jest ich zamysł, ich przekaz. Kochani, pierwsza karta. Uporządkuj swoje myśli i uczucia. Jak widzicie, aniołek na karcie sprząta. Także warto może poświęcić też chwilę na posprzątanie przestrzeni wokół siebie, co, co też sprawi, iż hmm, pewne Wasze myśli i uczucia być może spojrzycie na nie z innej perspektywy. Co dalej? Dalej mamy bądź uprzejmy dzisiaj dla innych. Hmm. Okej. Czyli nie, nie wpadajcie, kochani, w, w nastroje różnego rodzaju, a jak wpadniecie, to postarajcie się po prostu być uprzejmi dla innych oraz korzystajcie ze swojej wewnętrznej mądrości. Kochani, dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne czytania. Beata Fortuna.